Siemano, cześć, z tej strony Gorgo. Witam was w dzisiejszym odcinku. Ostatni odcineczek się super przyjął. Jestem mega zajarany. Dzięki wielkie za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. No i takie pochwały, że filmik się podobał i tak dalej. No to co? Lecimy dalej z serią, nie? Dzisiaj zobaczycie sobie pięć deskorolek, które dla was wybrałem. Deskorolek kompletnych w kwocie od dwustu do trzystu złotych. W tym przedziale dzisiejsze deski będą dla was widoczne. Dobra, bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Puh. Ale ze mnie raper. Na piątym miejscu mamy deskorolkę firmy enuff, model Pyro Fade. Deskorolka za około dwieście czterdzieści złotych. Model stworzony na dziesięć lat marki. Bardzo chwalony. Twardość kół dziewięćdziesiąt dziewięć A, do tego ma double kicktaila. Klon kanadyjski siedmiowarstwowy, średnica kół pięćdziesiąt trzy milimetry. Deskorolka można by powiedzieć, że jest stworzona na skateparki i na prostą drogę. Do tego posiada łożyska A B siedem, gumki dziewięćdziesiąt pięć A, dzięki czemu możecie sobie regulować tam deskorolkę jak chcecie. No i standardowy grip tape, czyli papier ścierny. Enuff Geometric, deskorolka kompletna, w dobrym rozmiarze dla młodego, początkującego skatera. Do tego mamy twardość kół dziewięćdziesiąt dziewięć A, czyli już takie dość twarde. Posiadamy concave double kicktailowy, taki powiększony. Jeżeli nie wiesz, co to jest concave, to zapraszam do opisu. Średnicę kół pięćdziesiąt trzy milimetry i do tego gumki twardości dziewięćdziesiąt pięć A, więc bez problemu możemy sobie wyregulować deskorolkę tak, by nam pasowała. Dodatkowo model ten jest zaopatrzony w traki firmy Decade Pro Satin. Zaprojektowano je tak, aby po prostu można było na nich robić lepsze grindy, a bardziej chodzi o to, że po prostu żeby dłużej wytrzymały te traki niż takie standardowe traki, które są dodawane do kompletów. Kolejna deska firmy enuff. Nie moja wina, że robią takie dobre deski, jeżeli chodzi o komplety w cenie około trzystu złotych. Także mamy tutaj twardość kół dziewięćdziesiąt pięć A, średnicę kółeczek pięćdziesiąt trzy milimetry. Do tego mamy amortyzację, czyli gumeczki dziewięćdziesiąt pięć A, więc możemy sobie bez problemu regulować deskorolkę. No i łożyska A B siedem, więc dość już stabilne, dość wytrzymałe. Deska jest zrobiona z klonu kanadyjskiego, jest bardzo stabilna i bardzo wytrzymała. Jeżeli nie macie za dużo skateparków, to polecam taką deskę, jest dobra na prostą drogę. Enuff Logo Stain, kompletna deskorolka w cenie około trzystu trzydziestu złotych. Twardość kół dziewięćdziesiąt pięć A, więc trochę miękkie. Dla ludzi, którzy lubią jeździć po krzywych drogach i tak dalej, powinny być ok. Także jeżeli lubisz jeździć albo masz słabą drogę u siebie w mieście czy tam na wiosce, no to jak najbardziej polecam taką deskorolkę dla ciebie. Średnica kół pięćdziesiąt trzy milimetry, do tego macie łożyska A B siedem. No i macie jeszcze dodatkowo gumki dziewięćdziesiąt pięć A, dzięki czemu możecie sobie po prostu wyregulować swoją deskorolkę, czy ma mocno się zginać, czy tak delikatnie. Ogólnie deska na plus.